Dzień dobry, nazywam się Mateusz Łajczak i jestem doradcą do spraw sprzedaży w salonie Mini Sikora w Bielsku-Białej. Zaprezentuję dziś Państwu aplikację Mini i opowiem o jej najważniejszych funkcjach. Aplikacja nazywa się po prostu Mini i jest zupełnie darmowa. Możemy ją pobrać ze sklepów App Store bądź Google Play. Po pobraniu aplikacji należy się zarejestrować i sparować ją z samochodem poprzez podanie numeru VIN. Niezbędny kod aktywacyjny znajdziemy w zakładce Wiadomości Mini. Dzięki aplikacji jesteśmy w stanie otworzyć oraz zamknąć samochód z każdego miejsca na świecie. Wyobraźmy sobie gorący letni dzień, gdy wychodzimy z pracy, a na zewnątrz jest 28 stopni. Dzięki aplikacji odpowiednio wcześniej ustawiamy temperaturę, jaka ma być w środku, po to, aby wsiąść do przyjemnie schłodzonego samochodu. W elektrycznym modelu Hatch oraz hybrydowym Countrymanie dodatkowo mamy dostępną opcję ogrzewania, która doskonale sprawdzi się w zimowe dni. Możemy również zlokalizować nasz samochód na parkingu poprzez mrugnięcie światłami. Aplikacja umożliwi nam sprawdzenie powiadomień i umówienie wizyty w serwisie. Zapraszam do salonu Mini Sikora w Bielsku-Białej przy ulicy Warszawskiej 56. Zachęcam również do pobrania aplikacji i korzystania z jej wielu funkcji, które umożliwią komunikację między Tobą a Twoim Mini.